Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Korzystając z ładnej pogody, wybrałem się na spacer do parku na Słodowie. I okazało się, że, że tam będzie koncert, koncert ym, Kazika i jego zespołu Kult. To wszystko w ramach y, Dni Włocławka. Tutaj widzicie Państwo wejście do parku na Słodowie. Ja, proszę Państwa, jakoś tak niespecjalnie lubię może zespół Kult, chociaż parę piosenek lubię, no na przykład Spalam się, tak, ty w mojej klasie uczyłaś języka angielskiego, kiedy idziesz korytarzem, chłopaki w milczeniu, oni patrzą na ciebie, oprócz mnie jednego, najbardziej nagrzanego, spalam się, pa, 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 ra, du, du. No jest to fajny utwór rzeczywiście. No i tutaj widziałem, że, że jakiś zespół miał próby. Jak się później okazało, to rzeczywiście zespół Kult, ale nie dostrzegłem Kazika Staszewskiego. Być może wybrał się właśnie, właśnie do miejsca, gdzie było to słynne wydarzenie z Gołotą, bo Gołota pobił jednego włocławianina na dyskotece, w, w kawiarni, tak? I później musiał uciekać do Ameryki i za, tutaj we Włocławku, można powiedzieć, zaczęła się kariera Gołoty. Wiem, że, że pan Kazimierz Staszewski bardzo lubi boks, nawet napisał przecież piosenkę o Gołocie, więc być może, być może no, pospacerował się do tego miejsca, bo to nie jest daleko, bo nie widziałem go na próbie, widziałem tylko takiego pana bardzo podobnego do niego, z taką szopą szaro siwych włosów w zielonych spodniach, ale stwierdziłem, że to nie Kazik, bo nie miał brzuszka, <laughs> tak, ten pan. Nie wiem, czy to jest kwestia taka, że, że, że po tylu latach grania ten pan się jakoś tak upodobnił do Kazika, czy, czy, czy to celowy zabieg, żeby mylić, mylić widzów? No trudno powiedzieć, ale bardzo podobny tak z daleka do Kazika. Myślałem, że to Kazik, ale to jednak nie był Kazik. Proszę Państwa, tutaj widzicie Państwo jakby dalszą część Parku na Słodowie, czyli park imienia Sienkiewicza we Włocławku. Wieże katedralne widzicie Państwo, tak, ja tutaj powiem, że tam obok jest, taką ciekawostkę powiem Państwu, że obok jest seminarium duchowne i w tym seminarium duchownym właśnie kształcił się między innymi Roman Kotliński, autor tej słynnej trylogii Byłem księdzem, która dwadzieścia lat temu cieszyła się taką wielką popularnością. I, i na bazie pieniędzy zdobytych z publikacji tych książek on stworzył wydawnictwo, które później wydawało gazetę Fakty i Mity. I on nam zresztą w swoich autobiografiach trochę wspominał o tym właśnie seminarium we Włocławku, tam rzeczywiście takie rozbudowane, tam obok były korty tenisowe przeznaczone dla kleryków. Teraz tych kortów już nie ma, tam są hotele, ale no ale to rzeczywiście takie miłe, fajne miejsce.
do rozwoju <laughs> dla młodych duchownych. No ale jak widać jednak to, to nic nie dało panu Kotlińskiemu, no bo porzucił, porzucił sutannę, tak, stał się antyklerykałem. No a dzisiaj, z tego co wiem, to siedzi we więzieniu oskarżony o, o zlecenie zabójstwa swojej żony, bo tam chodziło o jakieś sprawy majątkowe, więc no proszę zobaczyć, jaka zawikłana i ciekawa historia tego człowieka. Tutaj jest rzeka Zgłowiączka. Ona przepływa przez, przez, właśnie przez park. Ale wracając jeszcze może do, do kwestii i, i, i Kazika i Gołoty, bo proszę Państwa, Kazik rzeczywiście uległ tej fascynacji, zresztą tak jak połowa Polski, Andrzejem Gołotą i napisał o nim
Chodź tak szybko.
piosenkę. Natomiast jest taka kwestia, że gdy po tej piosence tam miał okazję właśnie porozmawiać z Gołotą, bo spotkał gdzieś w hotelu chyba europejskim w Warszawie, to powiedział, że nie miał śmiałości podejść do boksera. Mimo że sam był przecież gwiazdą, tak? Więc proszę zobaczyć, tutaj no, boimy, nie tylko normalny człowiek boi się, ale i sławny człowiek boi się podejść do drugiego sławnego człowieka, tak? Tutaj widzicie Państwo teraz też przystań żeglarską we Włocławku. Ona powstała też za duże pieniądze w ostatnich latach. Taka nowa atrakcja dla włocławian tutaj jest. Niezliczone kłódki wiszące właśnie na, na moście, taki symbol miłości. Miłości szczególnie młodych ludzi, ale nie tylko młodych pewnie. Nie tylko młodzi zostawią tutaj swoje kłódki. Widzicie Państwo oczywiście most we Włocławku, widzicie Wisłę. Włocławek słynie też z miejsca kaźni i zabójstwa księdza Popiełuszki, ale to jest tam dalej, dalej w prawo, tak? To nie jest ten most, tam dalej będzie tama i tam właśnie to, to jest, tam jest wielki krzyż, ja może to kiedyś, kiedyś Państwu pokażę to miejsce mm, śmierci księdza Popiełuszki, gdzie go wyłowiono z Wisły. A teraz macie Państwo okazję podziwiać tą właśnie przystań, która jest taką atrakcją Włocławka nową. Ja może powiem teraz trochę też o, o planach, co będzie na moim kanale w najbliższym czasie. Otóż planuję uruchomić dwa cykle takie. Może tutaj nie chcę ujawniać na razie tytułów tych cykli, bo są takie, takie dosyć fajne i może ktoś mi to ukraść i, i później, prawda, Będzie jakiś spór może, że, że kto pierwszy wymyślił ten tytuł, więc może nie powiem, ale powiem tylko tak, że to będzie taki cykl, w którym Państwu przedstawię ludzi interesujących, dziennikarzy, publicystów, naukowców, których naprawdę warto śledzić, oglądać i słuchać. Ja ich nazywam po, po prostu pięknymi ludźmi, bo mają piękne poglądy, piękne podejście do życia. Nie ma kto lansować tych ludzi, więc ja e, ich jakoś tak rozreklamuję, tak? No i drugi cykl to będzie o, o ludziach przebrzydłych, tak? Których nie warto słuchać i oglądać. A więc no to takie moje zapowiedzi. Oczywiście będzie wiele innych rzeczy, na pewno yy, wszyscy, którzy lubią twórczość Ciorana, też będą usatysfakcjonowani. To zapewniam, także yy, no zapraszam do śledzenia mojego kanału. Dziękuję za uwagę.